Cześć, tutaj Daniel. Dzisiaj mam płytkę od MacBooka. To jest MacBook A1278, czyli to jest 13 na i5 lub i7 trzeciej generacji. W tym wypadku to jest trzecia generacja. Najłatwiej to poznać, że to jest trzecia generacja, bo ma kość firmware'u u góry. Druga generacja ma niżej. Więc tak, to jest płyta z innego serwisu, który serwisuje u mnie swoje sprzęty. I tak, usterka, z jaką przyszedł, to spadł serwisantowi śrubokręt na płytę główną. I od tej pory nie odpala. Więc bierzemy go, kładziemy spokojnie, bierzemy multimetr do ręki i sprawdzamy wraz ze schematem tym razem, czy wszystko jest ok. Znaczy, no na pewno nie jest wszystko ok, no ale sprawdzamy, czy coś jest ok, a co nie jest ok, to naprawiamy. Więc do dzieła. Pierwsze co to zrobimy, podłączymy zasilanie. Zobaczymy, czy się świeci zielone światełko na chargerze. Podłączamy sobie. Nie, się nic nie świeci. Ok, skoro się nic nie świeci, zmierzymy teraz. Zaraz może zobaczymy na schemacie, jak to wygląda, albo na boardview. Nie, ok, dobra. Zobaczymy, czy mamy napięcie G3 hot, czyli podstawowe napięcie 3,3 V, 3,4 nawet. No kurczę, ciężko to wszystko tutaj zmieścić. Więc tak, podstawowe napięcie mamy. Więc powinniśmy się teraz zainteresować naszym Onewire, obwodem Onewire. Czyli tak, czyli mamy, włączamy zaraz schemat. Onewire jest w tym oto miejscu. No chodź, no idzie zniknąłeś. Dobra, tutaj jesteś. Więc tak, tu jest Onewire i on mówi dla SMCK. On się komunikuje dzięki temu sygnałowi. Zaraz muszę zobaczyć. Tak, on się komunikuje z SMC-kiem, z tego co pamiętam.
Onewire i on się komunikuje, co to jest U4900. Tak, on się nam komunikuje z układem SMC, czyli dzięki temu nasz zasilacz się komunikuje z SMC. I teraz musimy sprawdzić, czy jest tam zasilanie. Czyli najpierw namierzamy ten układ, to jest układ U6900. Tak, szukamy go. 6900, dobra, on jest tutaj, z tej strony. Czyli on jest na drugiej stronie. Sobie odwrócimy board view, żeby było tak samo. Aha, nie, był dobrze, tak było, dobra. I jedynka SMC BC OK VCC, czyli najpierw sprawdzam, czym są napięcia. Czyli SMC BC OK VCC to jest napięcie zasilania tego układu Onewire. I to jest na pinie numer 1, czyli to jest tutaj. I pin numer 1 jest tutaj zaraz obok. I tak, to jest tutaj pad do sprawdzenia. Jest 0. Jest 0, jeszcze na układzie jest również 0. I możemy to sprawdzić inaczej, czy nam przywiera. Tak, w teście diody nam przywiera, a jak go odłączymy od zasilania i nie będzie przywierał, to znaczy, że system go przywiera, tak. I nie przywiera, czyli układ jest po prostu wyłączany. Dobra, to już wiemy, tak. To podłączamy dalej, sobie siedzi. I szukamy, patrzymy dalej, co jest. Czyli tak, na schemacie ten układ jest zasilany SMC AC OK VCC, tak jak już mówiłem, a ten napięcie zasilania wychodzi z układu U6901. Teraz sobie zobaczymy na boardzie, gdzie to jest. I to jest obok SMC. Tutaj.
Dobra. I tak, sprawdzimy, czy ten układ ma zasilanie. Czyli to jest u góry zasilanie, to jest pin. Zaraz sobie powiększymy, to jest pin numer 5. To jest PP3V42G3 hot. Czyli ogólnie te zasilanie sprawdzaliśmy na cewce i one było, ale zobaczymy, czy dochodzi do tego układu. I to jest na pinie numer 5, więc pin numer 5 jest tutaj. I sobie sprawdzamy. I tak, jest zasilanie. Więc ten układ jest zasilany. Więc o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że to jest bramka i ona potrzebuje tego napięcia SMC, BC, BC, AC, OK. I to jest na pinie 2 i 1, czyli to są piny tutaj, te dolne 2 i 1, 1 i 2. I patrzymy i nic, jest cisza. Tak samo w teście diody zobaczymy, co jest. I jest zwarcie. Odłączymy teraz zasilanie. No i jest dalej zwarcie w sumie. Znaczy to nie jest zwarcie, to jest takie po prostu zaniżone. Bo to nie jest pełne zwarcie. Ale dobra. Skoro to nie jest pełne zwarcie, no to na razie nie obstawiam, że to jest SMC, czyli ten układ. Tylko zobaczymy inną rzecz. Inną rzecz, a dokładnie to będzie... Zaraz zobaczymy. A, już wiem. Bo ten SMC BC OK to jest wspólne zasilanie i ono nie wychodzi z SMCK, tylko ono wychodzi z chargera, tak? Teraz już wiem, tak, już mi się tutaj zaświtało. Dobra, i to jest ten sygnał, to zasilanie wychodzi z SMC BC, BC AC OK. O, zaraz pojawi się, czy nie? Charger AC OK, dobra, widzimy. Charger AC OK. Tak, i te zasilanie nie wychodzi z SMC, tylko one zasila SMC. I ono wychodzi nam z układu U7000, jest to ISL 6259. Teraz spojrzymy na niego, jak to wygląda. On jest tutaj.
Ok, on nie jest uszkodzony z tego, co widzę optycznie. Sobie trochę zaświecę jeszcze dodatkowo. Nie widać, żeby był zalany. Nie wygląda tragicznie. Dobra, podłączę zasilanie. I co potrzebujemy? Potrzebujemy... Ok, no nie grzeje się, więc od razu nie można powiedzieć, że jest uszkodzony. Zobaczymy, czy jest po prostu zasilany. A zasilanie jest na DC in jest na dwójce. DC in, czyli dwójka. Patrzymy, gdzie jest kropka. Gdzie jest ten układ? Dobra, układ sobie jakoś lepiej poświecić. Dobra, kropka jest tutaj, czyli jedziemy od lewej strony 1, 2 i mamy napięcie 16,28, więc układ jest zasilany. Jeszcze sprawdzimy, czy jest załączony. A załączony jest za pomocą dzielnika napięcia, bo tu mamy diodę, która idzie bez, tu jest napięcie z adaptera idzie do diody. Jeszcze wcześniej się łączy przed diodą z dzielnikiem napięcia, który zasila pin AC in. Później z diody idzie zasilanie do DC in. Skoro mamy DC in, czyli jest napięcie, dochodzi tutaj. Sprawdzimy teraz numer 3. Tutaj mamy dzielnik napięcia. Po podzieleniu, przekalkulowaniu powinno być około 4 V. To jest numer 3. Zobaczymy. Raz, dwa, trzy. I mamy 3,9 V. Więc jest. Więc tak. Układ jest zasilany prawidłowo. Układ jest załączony prawidłowo. A nie mamy sygnału ACO, czyli nie mamy sygnału z układu, że wszystko jest w porządku, że wszystkie napięcia są w porządku. Jeszcze powinniśmy sprawdzić dodatkowo, czy nie mamy zwarcia na wyjściu tego układu, czyli to jest ta cewka L7030, bo jeszcze może być taka sprawa, że to po prostu jest zwarte wyjście i dlatego no to nie działa. Więc sobie sprawdzimy tą ceweczkę. Ona jest, gdzie ona jest?
Zaraz, to ja dobrze wpisałem. 7030. Tutaj, dobra. Czy to jest nasza cewka? Czy tam dławik? Sprawdzamy, czy nie ma zwarcia. I nie ma zwarcia. Nie piszczy nam w teście diody, że coś jest nie tak. Jest ok. Czyli co robimy? Wymieniamy nasz charger. Dlatego, że ma wszystko, co potrzebuje i mimo to mówi, że nie działa. Więc ja wymieniam charger. Wymienię go z jakiejś innej płyty głównej. Tutaj mam na części. Możliwe, że ten też jest uszkodzony. Trzymam kciuki, że nie jest. Dobra. No to to robię. Dobra, układ jest wlutowany. Wlutowany jest poprawnie. Mam nadzieję, że jest sprawny, bo też jest wylutowany z jakiejś tam płyty na części dawcy. Podłączam teraz zasilacz. Zobaczymy, czy się zapali zielone światełko. O, zapaliło się. Wentylator się kręci. Więc mamy płytę, która, jak widzieliście, została naprawiona. Więc jeszcze raz ją podłączę. Zbudowałem taką karkołomną instalację na krótko. Podłączona matryca, bo to wszystko jest testowe. To wszystko jest testowe. Ja dostałem samą płytę główną do naprawy. Tak się składa, że nie mam akurat tego całego MacBooka. Akurat mam jakiś tam uszkodzony skrzydło z całą matrycą, uszkodzony touchpad, dysk zewnętrzny z systemem OS X i I zostało to podłączone i zobaczymy, czy się włączy, czy działa. Więc touchpad podłączyłem dlatego, mogłem myszkę podłączyć, pewnie co zrobię jeszcze, ale touchpad podłączamy do tego, że tutaj jest też czujnik temperatury, bez którego wentylator będzie pracował na maksymalnych obrotach i to będzie nas denerwowało w tym momencie. Ok, system się ładuje z pendrive'a, tylko kurczę, jak go teraz za mocno ruszę, to ten <laughs> pendrive, czyli nie pendrive, tylko dysk twardy może przez chwilę stracić połączenie i się zawiesi wszystko. I tak musiałem wziąć myszkę, bo tutaj tym klikanie nie za bardzo wyjdzie, bo domyślnie nie może sobie tak kliknąć, tylko trzeba ustawiać w ustawieniach. MacBook działa. Wszystko jest ok. Jestem zadowolony z siebie. No. Dobra, to wam wytłumaczę teraz, o co chodzi, tak? Więc tak, od czego zacząłem? Zacząłem od tego, że nie pojawiło mi się zielone światełko, tak? Więc tutaj mamy MagSafe DC Power Jack, to jest J6900. Tutaj u góry mamy wchodzi napięcie, to jest plus, tutaj mamy bezpiecznik, tutaj mamy minus, tu adapter sense, to jest One Wire Over Voltage Protection, Sys One Wire, czyli tak, tutaj ta część komunikuje się z naszym SMC, ale do poprawnego działania potrzebuje ten układzik napięcia na VCC i to jest SMC BC AC OK VCC. I w tym wypadku nie mieliśmy tego napięcia. Kolejno sprawdziliśmy tutaj, czy jest napięcie. Jakaś mucha tutaj lata i mnie denerwuje. Tak o, i ten układ zasila układzik U6901 i to jest bramka logiczna, która jest zasilana przez PP 3V42 G3 HOT. I te napięcie sprawdziliśmy na samym początku, czy jest to główne zasilanie na cewce, na tej cewce, na tym dławiku. I te napięcie było. W takim razie mieliśmy, i tutaj tak samo było oczywiście to napięcie, ale ta bramka logiczna potrzebuje, żeby podać dalej sygnał, potrzebuje sygnału A i B. Tutaj jest akurat zmostkowany, więc potrzebuje ogólnie sygnału SMC BC AC OK. I tego sygnału nie mieliśmy. A ten sygnał nam pochodzi od Pochodzi on nam od, zaraz znajdziemy na schemacie, od Charger AC OK. No lato się zaczęło i zaczęły się muchy. Idziemy do tego układu i to jest U7000. To jest nasz charger i nasz charger nie wystawiał tego sygnału, więc ten charger nie pracował prawidłowo. Na samym początku sprawdziliśmy, czy jest zasilanie. No, mucha mi przeszkadza się skupić. Więc tak, tutaj mamy diodę D7500, która zasila nam ten charger na nodze 2. No, sprawdziliśmy, czy jest zasilanie i to zasilanie było. Kolejno sprawdziliśmy, czy układ jest włączony, a włącza się pinem AC in, czyli to jest pin numer 3. On jest zasilany przez dzielnik napięcia z głównego, to jest bezpośrednio praktycznie z gniazda zasilania. I te napięcie było podzielone i tam było około 4 V. Więc kolejno co mogliśmy jeszcze sprawdzić, czy nasz układ nie jest na wyjściu zwarty, czy nie wykrywa po prostu przeciążenia. I ten układ nie wykrywał przeciążenia, bo nie było tego zwarcia, więc wszystko miał zapewnione i powinien działać, ale nie wystawia tego sygnału. Wymieniliśmy ten układ i pojawił się sygnał Charger AC OK, cała drabinka się załączyła sygnałów i sprzęt działa. Jak widać, wszystko ok. Co prawda nie sprawdziłem baterii, bo nie mam, ale to już sprawdzi serwis, do któremu to oddam. Myślę, że tutaj nie będzie żadnego problemu z ładowaniem baterii. Jeśli będzie, to będzie kolejny odcinek. Więc usterka bardzo prosta, jeśli się wie, od czego zacząć i iść tym tokiem, tak? Po kolei. Dlaczego tu nie ma napięcia, dlaczego nie ma sygnału załączającego, co ten sygnał załącza i dojdziemy do tego tak zwanego kłębka, który jest w tym przypadku problematyczny charger. Szybka wymiana, szybka naprawa i każdy jest zadowolony. Więc dzięki, na razie.